Ułóż gąbki do mycia naczyń na desce i włóż do zamrażarki. Będziesz pozytywnie zaskoczony, że to takie proste. Uszykuj zwykłe gąbki do naczyń. Najlepiej użyć całkiem nowe gąbki. Im są większe, tym lepiej. Włóż je do zlewu. Uszykuj obok deskę. Odkręć wodę i zalej gąbki wodą. Namocz każdą z nich, aby nabrała jak najwięcej wody. Każdą po kolei odkładaj na desce. Nie przejmuj się, że ociekają wodą. Nie wykręcaj ich. Używaj tylko zimnej wody. Kiedy wszystkie gąbki będą nasączone wodą, ułóż je na desce tak, aby się ze sobą nie stykały. Włóż je do zamrażarki. Wstaw je razem z deską, na której są ułożone. Po kilku godzinach gąbki będą zamarznięte. Wtedy wyjmij je. Możesz zobaczyć, że są zmrożone. Uszykuj małe woreczki. Każdą gąbkę spakuj do osobnego woreczka. Każdy woreczek zawiąż. Odetnij końcówki woreczków. Takie paczuszki przydają się, kiedy masz mięso wyjęte z zamrażarki. Gąbki działają jak wkłady mrożące do lodówki turystycznej. Możesz obłożyć nim mrożonkę i zabrać. Bez obaw, że rozmrozi się po drodze. Tak zabezpieczone mrożonki można spokojnie przewozić ze sobą w razie potrzeby.